Cześć, witam w kolejnym odcinku. I dziś zapraszam na śniadanie z frytkownicy beztłuszczowej. A zrobimy kolejną frytatę, frytatę z cukinią. I pokażę dzisiaj krok po kroku, jak to zrobić. Zaczynamy od tego, że umyłem już e, cukinię. Teraz odkroję te końcówki tutaj i delikatnie obiorę ze skóry. Cukinię będę obierał tak nie w całości, ale tak co kawałek, dlatego że ja lubię ze skórą. O, w taki sposób potrzebujemy do tej frytaty połowę cukinii, nie całą, i pokroję ją w kostkę. Taką umowną kostkę. Teraz, żeby nam wyszła frytata, musimy ją lekko podgrzać, tak żeby puściła wodę, bo jak puści wodę razem z jajkami, to te jajka nam się nie zetną za bardzo. Dlatego wrzucam do szuflady i wkładam cukinię. Lekko trzeba osolić i na pięć minut do, wkładam do frytkownicy na grzanie, tak żeby puściła wodę. I teraz daję na dwieście stopni. Cukinia się robi, a ja teraz przygotuję papier. Papier do pieczenia. Lekko muszę natłuścić. Tą szufladę też podgrzeję lekko, żeby była gorąca. Wtedy frytata nam się lepiej zetnie. Wbijam sześć jajek. Papier wykładam, trzeba obciąć, żeby nie wystawał. Puściła lekko wodę. To dobrze. Teraz rozbijam jajka. Daję pieprz i sól. pięćdziesiąt gram sera tartego. Przerzucam cukinię.
Bez wody.
Bez wody, tak jest.
I teraz tutaj na papier do drugiej szuflady przelewam całość. I teraz wkładam do frytkownicy. Nastawiam na pieczenie. Podnoszę do stu osiemdziesięciu stopni i na piętnaście minut. piętnaście minut trochę za mało, jeszcze muszę dołożyć jakieś pięć minut. sto osiemdziesiąt stopni też i dokładam pięć minut. Moja frytata jest już gotowa. Zobaczmy, jak to wygląda. Pamiętaj, że każde urządzenie ma różną moc i po prostu długość zapiekania tego zależność, zależna jest od tego, jaką moc ma Twoje urządzenie. Ja potrzebowałem dwudziestu minut. Teraz posmakuję, jak to
Pięknie ser się rozciąga.
organoleptycznie, organoleptycznie jak to smakuje. Pachnie świetnie. Naprawdę fajna sprawa. Szybko, tanio i zdrowo. Gorąco polecam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze, za wszystkie lajki. I pamiętaj, jak jeszcze kanału naszego nie zasubskrybowałeś, zasubskrybuj, a na pewno nie pożałujesz. Cześć!